Jestem dobry? Jestem dobry. <laughs> Tu, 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 du, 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 tu, ru, tu, ru, tu, ru, tu, ru. Tu, ru, tu, ru, tu, du, tu, du, tu, du, tu, du. Witam, jestem Clebomiś, a to jest Overcooked dwa. Nie jestem sam, wreszcie.
Siema.
Malak!
<laughs>
Kurwa, nie działa mi! O, dobra, zadziałało, zajebiście, ty.
O, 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 już.
Możesz sobie wybrać save'a jak chcesz, yy, ale nie musisz oczywiście.
Zostałem. Spoko.
Nieważne, dobra, jedziemy. No i ciul w budynek. jeden trzy, lecimy. Zmywanie talerzy sushi.
To ja będę zmywał.
<laughs> Młody zmywak, nawet musi się nauczyć. <laughs> Dobra, lecimy.
Dobra. Strzelaj no. Pomocy! Ja, ja to chcę wziąć! No.
<laughs> Młody zmywak. <laughs>
Już.
Ryż się stosunkowo wolno gotuje.
Zauważyłem, masz. Masz.
Zamknij pizdę w tym niebieskim aucie.
E, dwa razy krewetka, trzy razy. Już w tym momencie.
Kurwa. Młody zmywak.
Dobra, ja ci tu pomogę. Pomocy.
Kurwa mać.
Dobra, już. Masz, daj ci talerz.
Spoko.
Przydałby się, żebyś mi dał tutaj ryż. Masz? Do wydania. Oj, ryż się spali.
Ogóra nie ma.
Już. Biegnę.
Lecisz młody, pierwsza wydawka.
Lecę!
A nie, to jest druga wydawka, nice.
Jest!
Fajnie, sześćset punktów. Dobrze było.
Fenomenalnie.
Przebitka ogromna jest to. Patrz tutaj tutorial. Czyli ryba i od razu można gotować. Ryba, Boże, ryba można od razu, ale za to steaka można, musisz najpierw z mąką jeszcze wymieszać.
Mhm.
Ja muszę wymieszać.
Dobra, czyli rybę od razu mieszam, tak?
Musisz pokroić. Masz tam deski.
Ale to daj ci może mąkę na, już od razu.
Masz dwie ryby. Krój je i od razu do tego na parze.
Co jest? To mi przesuwa.
I to, co tam jest w tej misce, to możesz na parze brać.
O kurde, bo się piecze, nie Nie mogę!
Biegnij po tą rybę! Malak! O, nie spaliłeś.
Kto ma zmywak? Ty. Ja nic nie widzę, co tu się dzieje, pomocy. Co? A, brakuje talerza, okej.
<laughs> Musisz to ugotować na parze!
A, to dlatego to jest takie trudne.
Daj mi tą misę pierdoloną.
<laughs> Okej, to to robi sens.
Kurwa, demonetyzacja jak chuj.
<laughs>
A jebać.
Zmywak.
Ja potrzebuję legalnego narkotyka.
Już.
Więcej, więcej.
<laughs> Spoko.
Spokojnie, ja znam technikę <laughs> murzyńskiego fiuta. Dobra, nie. To będę musiał życie, bo będzie samodecyzja.
Zmywak.
W dupę se te talerze możesz wsadzić też, kurwa. I jak ludzie rybą tak nabrudzili?
Talerze. Szybko, talerze, talerze, talerze.
No myję!
Grzesiu, wal.
Ale co mam walić?
No już!
<laughs>
Jest, udało się osiemset.
Ale co mam walić? Bo to zależy. Chyba mamy trzy. Mamy trzy. Bo w sensie Overcooked jeden to chyba dwa tysiące siedemnasty, coś takiego, <laughs> więc ten shop na wózku już pięć lat siedzi.
<laughs>
Dobra, jedziemy.
Nie, nie ma kulturki.
Jakie kulturki, co? I tak, czy, czy myślę, że to jest cokolwiek realistycznego, jak drzewa kurwa przejeżdżam bez problemu? O, znasz ten poziom.
Tak, niestety, poznałem.
Będzie.
Wiem.
<laughs> Wiesz, że żartuję.
Wiem.
Przecież to jest kurwa.
Dzięki.
Idę gotować ryż.
Tu chyba były, tu były same sushi?
Suń się. Chyba. O kurde, pali się! Co się dzieje? Pomocy. Sans.
<laughs> Gotowanie. Ogórek którego sobie możesz sadzić.
Przesuń się, bo się spali. Dobra, potrzebujemy talerza.
No jest tak.
Sans, bo net ci <laughs> chyba siada powoli. Powoli przestaje współpracować.
Wiesz co, wyjdę po działaniu mojej gry. O kurwa.
Pomocy! No, ja mam taki ping po prostu w niektórych momentach, że to jest jeden <laughs> wielki iks de. Ogórek, szybko. Dobra, pokroję.
To co? Boi się pokryć.
To weź go. Szybko, ryba, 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 ryba. No po, po, myj. Szybko, rybę, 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 rybę rób. Dobra, idę po rybę. Jeszcze jedna ryba, jeszcze jedna ryba. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie ja jestem? Tu.
Dobra i chillera. Zrobiliśmy to. Jak się emotki robi? O.
Na padzie Y, nie wiem jak u ciebie. Nerwowe. Mieli <laughs> przekleństwami.
Hm.
Łe, no spokojnie. On na piwki. osiemdziesiąty szósty.
Hm.
Myślę, że to było przed Fredbear's Family Diner, to mogę się mylić.
Hm.
Powiem ci tak, wątpię, żeby twój ping źle działał, tylko <laughs> bardziej mój internet siadł, bo też tak z lekka mi gra laguje.
Wiem.
Oj, oj, oj!
<laughs> Ale buja. Wygląda bardzo ciekawie.
Eee, tak, będzie się to ruszało, będziemy gotowali makaron.
To się źle skończy w moim życiu.
No, prosta rzecz, czyli tak. Makaron do gulaszu, pomidor siekamy na patelkę, kurwa, makaron do wody gorącej i mamy makaron.
Makaron do makaronu. Ale ja ogarniam makaron.
Ja pomidory, ja pomidory, dwa pomidory. Dwa bułki.
To to tak jakby odlatuje od siebie, czy nie?
Tak.
Dobra, potrzebuję... Wydawka. Dwie wydawki.
Talerze, myj to.
Tu jest zmywak, okej.
No, to jest, to jest, jest. Młody, lecisz.
Dobra. Połóż te, to po prostu zgarnę. Nie.
Pomidory.
Pomidorka mi podaj!
Chcesz pomidora? Będziesz miał pomidora. Będzie budził szacunek.
Uspokój się! <laughs> Zostaw już.
<laughs> Pomidory budzą szacunek. Marnujemy jedzenie. Pomocy, się cofam w miejscu. O kurde, pomidory spycha, tego jeszcze nie było. Wiatr rzuca <laughs> pomidorami.
Nie potrzebujemy pomidorów w naszym składzie.
Tego jeszcze nie było.
Myj te naczynia!
Już. Pomidora, pomidora mogę co najwyżej umyć. Pomocy. No bierz te talerze.
Kurwa, w śmietnika wpierdoliłem pomidorka.
No połóż to. Już więcej nie zrobimy. Dobra, idziemy robić pomidorową imprezę.
<laughs> Zostaw te pomidory, bo nas cebula zajebie.
Jaki problem? Pomidorowa impreza.
Tak jest, że maka od cebulu.
<laughs>
Zupy cebulowej, jak w poprzedniej części. Zaczyna się martwić, jak mi gra ścina.
Będzie się fajnie pomidorami rzucało. Nie wygląda ciężko.
Jak coś, jak, jak nic się nie zacznie jarać, to będę zdziwiony.
Aż tak.
Eee,
O co tu chodzi?
nie mam pojęcia. Sałatki!
Sałatki.
Ty, za łatwo.
No mówiłem, że zacznie się coś jarać.
A... Jak to zgasić? Gdzie my nie mamy gaśnicy, tak?
Nie mamy właśnie. To jest problem.
Ale spoko.
Dobra. Pomidorek, pomidorka, pomidorka. E, pomidorka idź.
Wiem.
Zrobiło tak pochmurnie.
Nie wiem, właśnie to też mnie trochę niepokoi. A jedna sałata po prostu.
Um, trochę się martwię, bo jak jebnie piorun z nas, no to chyba raczej spadniemy na ziemię. I to, to się mogę lekko martwić. Co tu leci po prawej? Coś leciało po prawej przed sekundą. I czemu my się jaramy?
Dobra, to takie fajne po prostu. <laughs> Jest tutaj
<laughs> Gdzie tam? To sam se to wychaj. Moje talerze, ty się tam męcz. Papa! E, sushi, dobra, wydajemy resztę sałatek i lecimy z sushi.
Dobra.
<laughs> Rzuciłem dwie ogórki.
Ki. Dobra, ja, ja już zacząłem robić sushi. A.
E, składniki lecą po tych taśmach. Musisz sobie to rozpracować jakoś.
Wiem, uważyłem. Dobra. Ja mi...
Czemu ten ogórek?
Dobra, trzeba gotować ten ryż. Być jakiś knaj balon, balon przypada.
<laughs> Ci co dobrze sobie pobalowali. Słodki.
Co?
Ko kończę je.
Okej.
Nadmywaj to ze mną. A dobra, to się pierdol. O, dobra, lecimy. Masz... Dobra.
Okay.
Kroję, kroję, kroję.
Gierkę! Dawaj, gierkę. Tylko dawaj, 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 ja to biorę.
No to bierz, leci.
No to to jest.
Zajebiście. Ten drego nie wiem, czy zauważysz, ale tam, tam był na tylu Negi Sushi. Brzmi jak Nagi Sushi, ale to.
Nie, subtelne nawiązanie.
<laughs> Nawiązanie nie, że wpadł balon czyjąś knajpę.
No cóż, jak coś to powiemy, że po prostu rachunek jest na cebularza.